No bo mówię, dalej całym celem tej pierdolonej gry jest zdobycie 220 punktów siły.
Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy.
Witam wszystkich bardzo gorąco łykiem porannej kawy.
Słyszałam co
I teraz tak. Co robimy? To jest dobre pytanie, bo ja dopiero wstałem i naprawdę nie wiem, co się dzieje wokół mnie. Zbieram myśli.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Magów trzeba odnaleźć, okej. Czy my mamy teleport do klasztoru? To jest pytanie numer 1. Czy my mamy teleport? Mamy. Dobra. W takim razie to nam sporo ułatwi. Czyli idziemy do klasztoru, do Pyrokara. On powie, że on nie chce dołączyć do tego całego rytuału naprawienia oka. Dlaczego?
Nie musisz mi tego mówić.
Bo jest fucking ściekiem.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Pyrokar.
R, Z, W, T,
Rozmawiałem z Watrasem, on zgodzi się.
Minister.
Znalazłem oko.
O, A,
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
K. Ale bez ciebie musisz.
Nie można na to polegać.
Ja nic!
A, G.
Ja nic nie muszę. Xardas.
Mądrzejszy.
Ciągle ten Xardas.
Kto myśli, że to takie łatwe?
Okej, nie mam many.
Nikt nie może występować przeciw.
Chłop się obraził na Xardasa. Piękne rzeczy. Pyrokar niby taki inteligentny chłop, a totalny kmiot. Tfu na niego. Nie chce pomóc. W słusznej sprawie. To jest istotne.
Hej, ty!
Watras. Ty, każdy dialog tutaj. Czekaj, Watras co? Watras przysłał mnie, on nie powiedział przypadkiem o tym. Muszę porozmawiać z Xardasem. Co? Czaicie?
Chwila!
Uff, nie było tej opcji dialogowej na początku.
P, T, O, T, U.
Jezu. Teraz Xardas nam mówi o książce, którą musimy przynieść. Ta książka znajduje się u Sekoba. Jak już wcześniej było powiedziane. Gdzie jest majątek ziemski? To jest to. No, mam 4 zwoje teoretycznie. Jestem w stanie to wykonać, bo mam 4 zwoje burzy? No nie wiem, jak to nazwać. Tego tutaj.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Pieka.
Nikt nie chce tego słuchać.
To było oczywiste.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Kiepska sprawa.
Nie no, mam więcej zwoi, przepraszam, zwojów.
Nie.
Mam pioruny kuliste, mam pioruny siarczyste, dam radę.
To było oczywiste.
Gejzer nawet gdzieś tam wjechał.
Nikogo nie obchodzi.
Sam by na to nie wpadł.
Nigel.
Mówią to i owo.
I to jest prawda.
Eliksir życia.
I tak by mnie to kosztowało.
I tak liczy się tylko siła.
Ogólnie waste.
Nie mów mi takich rzeczy.
Ogólnie spory waste. Za 2010 punktów życia niby się nie opłaca, ale później jak będę mieć hajs, to zdecydowanie sobie wezmę.
Że to takie łatwe.
Bo o ile teraz, no szkoda mi, to później jak w zasadzie nieograniczona ilość pieniędzy, to można brać wszystko. Tylko mówię, no, musiałbym najpierw wykonać cały wątek Miasta Nieumarłych? Coś takiego. Sekop.
Hej, ty!
Nic nie powie. Może jego synalek, Til? Nic nie powie. Trzeba uważać, żeby tamten smoczy zębacz agro nie zebrał, bo ich wszystkich wypierdzieli z butów. I teraz, panowie, robisz szybki zapis, podjeżdżasz, tak? Czekaj, nawet robisz zapis jakiś taki główniejszy. Podchodzisz. Jebut. I jeszcze można pobiegać. Wtedy więcej jakby trafia. No i sobie biegasz, liczysz na to, że wszyscy dostaną bułę. Nie wiem, czy to zadziała. Powinno być git. Już jakieś tam punkty doświadczenia dostałem. Muzyka się zmieniła, zauważcie, czyli prawdopodobnie 50-50 wszyscy padli? Znak zapytania? Idziemy to sprawdzić. Tej padli wszyscy. Trzy zwoje. Czy to było worth? No niby nie, ale no muszę to zrobić, więc z dwojga złego, a nawet trojga, nie było tragicznie. Czekaj, czekaj, jakiś to był zwój. Przepraszam. Pierścionek. Cóż to był za pierścień? Siły życiowej? Energii. Energii magicznej. Co to mógł być za pierścionek, panowie? Nieważne. Teraz to już po ptokach. Ponieważ dwór Irdorath. Czy ja to otworzę? Coś mi się stało? Nie. Teraz z powrotem do klasztoru.
I tyle. Co mi to pokazuje? Bo ja ogólnie użyłem tylko 3 zwoi burzy pierunowej. 3 albo aż 3, no gromu, przepraszam.
Nie mów, że to nieprawda.
Jak to rozpatrywać?
To przecież tylko pogłoski.
Ja mam inteligencji 56. Gdybym był magiem na tym etapie gry, miałbym inteligencji troszkę więcej, nawet powiedzmy podwójną ilość, czyli musiałbym użyć 1,5 gromu, ale ogólnie mag lepiej by sobie poradził. Wydaje mi się, w trzecim rozdziale byłbym w stanie ich napierdolić <laughs> z magii.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Xardas kto?
To niemożliwe. Gościu poderwał się na nogi.
Naprawdę myślisz?
Dobra. No i co? I widzimy się teraz już w słonecznym kręgu chyba.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Także see you later. Ty, panowie, jednak fail, bo zapomniałem naprawić amulet i nosa. Już poszedłem tam do słonecznego kręgu i mówię: ty, nie naprawiłem
Naprawdę tak.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
oprawki, nie. No
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Hej, ty!
i fail. Complete.
Ja się z tobą zgadzam.
Dużo by mnie to kosztowało.
Także czy potrafisz naprawić biżuterię? On mówi, że tak, naprawię.
Ile ci, jeśli
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
oto może.
To nie jest to, co
Nie dziwię się.
Co masz do czek?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
normalnie robię, ale naprawię go. Nie ma problemu.
Tego
Tak mi mówi.
Naprawdę nie problem.
A ja wtedy mówię, że gościu.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie mów, że to nieprawda.
W co wierzysz?
Nie musisz mi tego mówić.
O nie.
Nawet nie wie, jak się trzyma że ja mam mnie mówili co innego.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. Ciągle to samo.
O nie.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Nie pierdol.
Mogę ci opowiedzieć o
Wiecie, co się stało? Stało się...
Wbrew jego.
Pamiętacie, jak mówiłem o tych backupach, że one są mega istotne i tak dalej?
Nie musisz mi tego mówić.
Co się w tym momencie stało? Nie mam ciepłego kożucha przy sobie. Czyli są dwie opcje.
<laughs> To się nigdy
Zostawiłem go i nie
Inaczej bym
nie zmieni.
podniosłem.
się do tego zabrał.
I już wyparował. Pierwsza opcja.
Żadna wielka.
Druga opcja, on jest w świecie gry, ale nie wiem, gdzie go mogę odnaleźć.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Oczywiście ja mam dalej backup.
Inaczej bym się do tego zabrał.
To żart
Także to nie jest jakiś problem. Ale no powiem wam, cholerka,
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Posłuchał niewłaściwych ludzi.
źle się dzieje.
Mogę ci opowiedzieć o takich
Bardzo źle się dzieje. On nie jest jakiś wymagany w 100%.
To nieprawda.
Nic nowego wierzysz, czy coś się w końcu zmieni?
Powinienem być w stanie bez niego przejść grę. Ale mimo wszystko postaram się go później odnaleźć. Gdzie ja mogłem się przespać?
Dużo by mnie to kosztowało.
Hej, ty! Czy
Pomyślmy.
Nie przecież nic nowego. Oczywiście wierzysz.
Pomyślmy, gdzie musiałem przyjść u Sagity.
Mnie mówili co innego.
100% Sagita. Dlaczego? Bo u niej musiałem się przespać po tym, jak dałem jej jakiś tam, kurczę, roślinkę, żeby mi stworzyła miksturę. Także, jeśli kożuch jest, to u Sagity. Dosłownie, jeśli jest w świecie gry. Bo jeżeli go tam nie ma, to go nie ma, dosłownie. Nie ma, już nie będzie. Wyparował piździec. Oczywiście ja mam dalej backup. Teoretycznie. Bo nie wiem, czy mam save'a w miarę obok Sagitty, że tak powiem. Zobaczymy. Wszystko jest w tym momencie... Co tu robi smoczy zębacz? Weź wpierdalaj.
O, on poszedł spożywać, dobrze. Jezu, znowu ta nieszczęsna lokacja, gdzie 15 potworów mnie goni. Typu. Wilczków to przy farmie jeszcze. Jak myślicie, znikł? Ja stawiam, że znikł 100% smoczy, przepraszam, kożuch. Bo nie ma innej opcji. No a jest! Jo pierdolę. Czyli co się stało? Czyli gra prawdopodobnie, mod został zaskryptowany w taki sposób, żeby te przedmioty, cudzysłów, istotne, nie znikały tak szybko. Być może one by znikły, gdybym zmienił Zen. Ale ogólnie zauważyłem, że w Returningu pozmieniali parę kwestii, bo przykładowo niektóre przedmioty, a inaczej trupy potworów niektórych w ogóle nie znikały. Ja potrafiłem odczytać save'a sprzed kilku dni, wszedłem do danej miejscówy, która była na końcu mapy i dalej trupy leżały. O co chodziło? Kompletnie nie wiem, ale no już to zauważyłem w Returningu, że w kilku gdzieś tam kwestiach, przy kilku potworach to akurat znajdowało zastosowanie. Dlaczego? Nie wiem. Nieważne, widzimy się już w słonecznym kręgu. Ty, dobra, Brois, ale o ile jeszcze trzeba pamiętać o tym kożuchu, co jest w miarę normalne, można się domyślić, że to jest przedmiot, który jest ci potrzebny. O tyle uważanie, żeby mory nie spierdolić, to już lekki hardkorek. A pamiętajmy, że na początkowym etapie gry w Returnie, jak źle dodasz statystyki, to będziesz na dobrą sprawę...
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Co tu się dzieje? To będziesz na dobrą sprawę zatkany,
Jedna cholerna bestia mniej.
nie będzie można dalej progresować gierki. Dosłownie pierwszy etap rozgrywki, gdzie postać ma te niskie levele. Jak źle dodasz, to nie jesteś w stanie nic zrobić, wszystko ci napierdoli. No mówię, to jest kurde returning dla mega wyjadaczy. Nie normików gdzieś tam zaczynających przygodę z Gothiciem. Chociaż mod jest bardzo fajny, no. Urozmaica rozgrywkę. Kto zaczyna rytuał? Watras.
A co?
Watras niby najsłabszy mag, bo to żaden tam arcymag, a jednak on, widzicie, kieruje tutaj chłopcami. Decyduje, kiedy robimy rytuały, kiedy nie. Już mi gierkę <clears throat> ścina, jak oni gdzieś tam sobie te magię rzucają. No ja pierdolę. 40 FPS-ów może mam. 50? No ale to nawet nie jest kwestia, powiedziałbym, no tego, jak to jest wymagające z punktu widzenia graficznego, czy tam komputerowego, to po prostu działa na 1/5 albo i dziesiątej zużycia podzespołów, no. CPU to tutaj jeden rdzeń pracuje. Ja pierdolę! Tu już mega spadek. Podejdźmy. Oko zostało naprawione.
Ciekawe jak długo.
Już po wszystkim.
O już.
Udało się nam pokrzyżować.
Co powie Pyrokar?
Teraz
Najpierw Xardas się odzywa, Pyrokar.
Pamiętaj, że potem tak.
Pyrokar naładował oko?
Dzięki.
Well. Zdaje się, że nie ma już odwrotu.
Chwila.
Zdaje się, że jesteśmy w dupie. Czy można o czymś pomówić jeszcze z Xardasem?
Chwila.
Z Xardasem o niczym. Z Watrasem.
Chwila.
Dzięki za pomoc. No i co? Mamy czwarty akt. Oczywiście ja, tak jak mówiłem, dalej mam backupy. Jestem przygotowany. Teraz backupy będę robił codziennie. Także też folder backupów się szybko zapełni. Dlaczego? Bo to teraz jest mega istotne. Można łatwo spierdolić. Podkreślam, muszę mieć przynajmniej, nie wiem, 50 punktów gdzieś tam nauki w tle. Zawsze muszę mieć punkty nauki. Do tego się będzie sprowadzał return w tym momencie. Questy się nowe pojawiły, to jest istotne.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Ty, on ma sekstans? Wepal gumę.
Się niczego nie dowie. Nie wiadomo już, komu można ufać.
Nie przekonałem go.
100.
O ja pierdolę, masz. Co tam u The Boys słychać, Lars?
Hej!
Że o tym nie wiesz.
Dlaczego nie...
To nie moje. Nie. Sądzisz?
Ale widzicie, to jest słaby skrypt, bo wiadomo, że Lares jest najemnikiem i on go pyta od razu Bezi, dlaczego nie polujesz na smoki?
Mogę na to poradzić.
Ale Bezimienny jeszcze nie wie, że chłopcy z nowego obozu poszli polować na smoki, rozumiecie?
Pokaż mi swoje...
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ja będę wiedział dopiero, jak pójdę do nowego obozu.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Także hold your horses, my friend. Za szybko się odpaliłeś. Zobaczmy vendorów.
Gdybym sama tego nie wiedziała.
Czy się pojawiły nowe sprzęty? A prawdopodobnie tak. Chcę sprzedać broń.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie wiem, co ja mu w tym momencie oddałem.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Czy u tych brojsów cokolwiek będzie?
Pojawić się problemy.
No nie, ich asortment nie bardzo się poprawił. Believe me.
Trudno być tego pewnym.
Paski, spoko, ale on już to miał.
Nie mów.
Łuk wojenny, smoczy łuk, no nic nowego nie mają, cholera.
Musiały pojawić się problemy.
Dziwne, dosyć powiedziałbym.
Mój mąż.
Coś, czego się nie spodziewałem. Tutaj też, no.
Wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Kompletne gówno. To takie vendory raczej XD.
Hej!
Natomiast to, że przykładowo Rupert nie ma jabłuszek, to jest bluff. On w pierwszym rozdziale miał i w tym momencie nie było w ogóle restocka. Dlaczego?
Dostarczyłem
Oba!
Tutaj Diego już na włościach siedzi. <laughs> Się nie pierdzieli.
Widzę, że...
Ale działka została przekazana. No i petarda.
Mnie to już nic nie dziwi.
W górnym mieście czy questy jakieś będą?
Nikt nie chce wiedzieć.
Nie będą. Na razie. Może coś u Lutero? To ciekawe, rozdział 4 i dalej nie ma nowych questów. Tutaj jakieś ciekawostki, nieskończona mana, pas zręczności. Czy każdy vendor ma pas zręczności w tej grze? Poważnie pytam. Ten pierścionek to gówno. Bo ja dalej, dalej będę używał pierścienia dzika raczej. Stety bądź niestety. Spadły mi FPS-y. Cholera. Orkowa mikstura. Tu zdaje się, będzie jakaś głupia mikstura. Nie wiem, czy w czwartym, w sensie w nowej, w starym obozie w kolonii górniczej będzie receptura na miksturę, na tworzenie z orkowych mikstur albo z orkowych pomyj, whatever, tworzenie mikstur, które obniżają mi manę, ale podnoszą siłę. Także być może będę musiał się uciec do tego ostatecznie. No bo mówię, dalej całym celem tej pierdolonej gry jest zdobycie 220 punktów siły. Jak masz tyle punktów, to proszę bardzo, możesz założyć ostrze magiczne i to już ci ora gierkę. Na zabijanie orków pojedynczo, ale dajesz radę. Tutaj. No nic kompletnie nie ma. Eliksir ducha razy 2. Pół ci na mordę. Jakieś bronie, coś? Nic już nikt nie ma. Was Paladino. Chyba wrócił. Kantar, nie, Kantar jeszcze nie wrócił. Uff. Nic kompletnie vendory nie mają, żeby wam nie skłamać. To jest dosyć ciekawe swoją drogą. Spodziewałem się mega upgrade'u, a w tym momencie jest ścierwo. A Buin?
Ile?
Dla ciebie.
Opo...
Dobrze.
Lol. O, 1600 było War za 500 golda. A teraz będzie trzeba popracować troszkę nad finansami bezimiennego, bo jestem kmiotem bez grosza przy dupie. I bez FPS-ów, <laughs> co ciekawe.
Znam.
Receptury to nie. Tutaj jagódki, 2 punkty z ręki. Na razie sobie odpuszczę. Kurde! Panowie, jesteśmy w piździe, nie powiem, że nie. On chyba dobrą cenę daje za skrzydła krwiopijców, zdaje się mi. 2. Kurde, nie. Słabą cenę daje. Okien.
No i teraz musimy pomyśleć, panowie, jak to zrobić. Spodziewałem się punktów siły, spodziewałem się miksturek siły.
Bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki.
Przede wszystkim spodziewałem się nowych questów, dających mi statystyki.
Ale człowiek i bestia.
Co robimy dalej? Na dzisiaj to będzie tyle. Ja muszę się z tym zaprzyjaźnić, z tym wszystkim, z tą całą nową informacją, otoczką fabularną i tak dalej. Zobaczyć w poradniku, jakie mam możliwości. Bo w tym momencie, boys,
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
nie chcę tutaj złorzeczyć, ale chyba się trochę
Mój mąż uważa inaczej.
Zawsze to powtarzałam.
zaciąłem z wątkiem gry. Chyba nie będę mógł, że tak powiem, niczego ruszyć do przodu, bo
Kto opowiada takie rzeczy?
Niczego jej już nie powiem.
no wszystko mnie napierdoli. Także panowie, ja pomyślę, ja poszukam, ja poczytam i widzimy się w kolejnym odcinku.
Zawsze to powtarzałam. On po prostu.